<laughs> Już mi nie jest do śmiechu. Fog, kurwa, sensitivity. Options. Gdzie to jest, kurwa, grass? Ja potrzebuję ściszyć troszkę na muzykę. O, start game, chuj tam. <clears throat> To jest taki horror darmowy, tak jak był symulator, kurwa, schodzenia po ziemniaki do piwnicy. Czy tam też inny jakiś symulator był? Coś tam było, nie? I to się nazywa Slender. I mu zadanie jest takie, żeby znaleźć po prostu 8 karteczek. 8 karteczek. Latara. Jest tak. Jumpać nie można. Można sprintem, kurwa, też jebać. I ten. Ogólnie się idzie i, kurwa, szuka kartek po tym pierdolonym, strasznym lesie. <sighs> Kurwa. Nie cierpię horrorów, bo grałem z Sziemnem raz w Feara <clears throat> i akurat byłem w takim momencie, gdzie on, znaczy się przeszedł tą gierkę i wiedział, że ta dziewczynka jebana będzie wchodziła po drabince. I akurat jebnął we mnie poduszką, ta poduszka zawinęła mi się wokół japy. Kurwa, myślałem, że się poszcza mnie. Kurwa, rzuciłem się na niego jak dziki, kurwa, wół. Chuja skatowałem, kurwa. Ho, nic nie widać, kurwa. Kurwa, jeszcze dym mi wpadł do... Dobra. O! Kartka! Ui! I ten. I ogólnie od tej pory już nie gram w horrory, ale nie wiem czemu, kurwa, w to gram. Jaki pojeb. Daj mi kartkę. Dziękuję. Panie Slender! Slender, ty kurwo! O pierdolę, boję się, kurwa, nie chcę iść dalej. Ściszę jeszcze bardziej. Panie Slender, czemu tak napierdalam do siebie sam? Panie Slender, ja tylko po kartkę i se idę.
Kurwo. Nie strasz mnie. No mówię ci, nie strasz mnie. Kurwo. Już wyciszyłem na full. Nic mi nie zrobisz, się nie przestraszę. O! Kurwa. Uuu, kurwo, ty jebana, wypierdalaj! Nie znam cię, ty kurwo! Idź stąd! Idź stąd, nie, zginę, kurwa, zginę! Zginę, kurwa, nie! Wypierdalaj, ekran mi buzuje! Uff. Ja pierdolę. Panie Slender! Panie Slender! Ty kurwo, odsuń się! O, o! O, o! Nie! Nie zostaw mnie, ty kurwo! Ty Żydzie, hasydzie jebany, wypierdalaj Afganie, spierdalaj! Run, bitch, run! Nie ma mnie, nie ma, kurwo, nie! Ty kurwo! Co ja, kurwa? Kurwa, spierdalam, spierdalam, nie ma mnie, nie ma. Nie ma, nie ma, biegnę po ciemku, jebnę w drzewo, przewrócę się, zginę. Nie ma go już, nie ma. Panie Slender! Do widzenia! Ale ciary, ja pierdolę, nie gram w to. Panie Slender! Już poszedłem. Odsuń się. Spierdalaj. Spierdalaj. O kurwa. Tam coś było. Taki panie, ty kurwa, hasydzie jebany. Stwórz ścierwo. Co ja się wkręciłem, kurwa, daj spokój. <clears throat> O, o! Nie, kurwa, spierdalaj! Idź stąd, nie znam cię, nie znam, nic nie widzę, zginę, kurwa! Spierdoliłem shift, biegnij, dziwko. Aaa, kurwa, ty chuju, wypierdalaj, nie znam cię, nie znam. Wypierdalaj, robię slalom. Gigant. Jestem między drzewkami. Mnie nie znajdziesz, kurwo. Chuj w dupę i na imię, Żydzie. Odsuń się ode mnie, bo nie wiem gdzie iść. Słup, ale kurwa, w lewo, prawo, ścieżka. Czekaj, Gandalf mówił, unikaj gościńca.
Unikaj gościńca, ładna dróżka. Nic nie widzę. Nic nie słyszę. Kurwa, zbierz 8 kartek. No popierdoliło ich. Jakby to nie mogły być, nie wiem, jakiś kucyk, kurwa, tylko jakiś Scarface bez face'a. Idzie za mną? Jakie drzewo straszne, ja pierdolę. O, patrz, jakie niebo. Ciekawe, czy ktoś patrzał w niebo. O, kurwa, nie idź stąd, nie, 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 kurwa. Pedał, chuj ci w dupę, przeżyłem, wypierdalaj. Nie, kurwa, zostaw mnie, ty, kurwa. Spierdalam. Nie ma mnie, już nie ma tam. Dalej. No i chuj, kurwa, Jezu, gdzie ja biegnę? No nie no, kurwa, idź stąd, wypierdalaj. Nie mam kartki, nie mam, nie mam. Poszła, spadła. Po ciemku biegnę. Nie. What the fuck, kurwa, ty, że. Goni mnie, nie no, zjebie znowu. Nie, co ty jesteś, kurwa, nie, ty chuju jebany. Ty kurwa żydowska. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Jak ja to przeżywam, kurwa. Dajcie coś do picia, kurwa. Nie, to nie fair było, gonił mnie, kurwa, non stop. Co ja mogłem zrobić? Nie gram w to, jebać Żydów, kurwa. <laughs> Wolę WOTA pograć, pierdolę. Pierdolę.